Szanowny panie, właścicielka chciałaby odzyskać swoją nieruchomość. Kiedy pan się wyprowadzi? Proszę tylko mi odpowiedzieć.
Sprawa jest w postępowaniu.
Nie, nie.
Nie, nie, to nie, jak jeżeli pan się nie pyta, to proszę odsłuchać odpowiedzi.
Dobrze. Mhm. Proszę.
Sprawa jest prowadzona z kancelarią pani a, właścicielki, czyli pani.
Stawmy wszystko z boku. Pana sprawy na policji, pana...
Możemy zostawiać, dlatego że nie, sprawa na policji to jest odstępna.
Płaci pan za to, co pan y, tutaj jest?
Proszę pana,
Płaci pan za wynajmowanie?
umowa przewiduje, ale przerywa pan.
Płaci pan? Pan odpowie mi na pytania. Żadnych umów. Nie płaci pan, więc pan powinien wy...
Płaciłem.
No pytam się, siedzisz, to jest twoje? No ludzko.
W tej chwili tutaj zamieszkuję.
Co?
Jest to, jest to w moim władaniu.
Zamieszkuj, ale to tylko jeszcze chwilę. Więc proszę mi powiedzieć, we władaniu to ty masz w spodniach.
Dobrze, to w takim razie rozmawiamy.
Ile, pytam się, kiedy, niech szanowny pan wróci. Ja chcę z panem porozmawiać, ja nie chcę pana nachodzić. Ja chcę tylko termin. Kiedy? Miesiąc, rok, kiedy? Termin.
Wtedy, kiedy będzie e, ustalone wzajemne między stronami rozliczenie wynikające z obowiązków, które obie strony miały przy podpisaniu umowy.
Chłopie, ty stówę już wisisz.
No, a nie wiadomo, ile właścicielka wisi, tak? A tego pana nie interesuje.
Posłuchaj, w przeciągu... Posłuchaj mnie, człowieku. Od dzisiaj rozpoczynamy siedmiodniowy termin ugodowy.
Słucham.